No i jestem w Malinach znowu. Nie mam siły już. A muchy chcą mnie tu zjeść. Dzisiaj jedzie się dobrze. Z wiatrem, wzdłuż morza. Korzystam z drogi R dziesięć, więc tej wzdłuż Bałtyku. No i nie za bardzo mam gdzie fotę zrobić przy znaku miejscowości, którą mam odhaczyć według tej rozpiski trasy P T T K, więc e, używam aplikacji po prostu do tego, żeby śledziła mnie, że faktycznie tam byłem. Teraz jadę do Sorbinowo, trzynaście kilometrów, kilka przerwy, a później dalej. Wow! I drzewo. No i jak ja mam się nie zatrzymać i nie popatrzeć sobie, no. Nie da się. Pierwsze założenie dla mnie to było dojechanie do Szczecina. Jednak potem jak dojechałem do Międzyzdroje, to stwierdziłem, że jednak chyba to było takie naj, jako pierwszy punkt najbardziej ważny dla mnie. No i drugie założenie takie swoje to, żeby zrobić tysiąc kilometrów. Właśnie parę kilometrów temu przejechałem te tysiąc kilometrów, także odhaczone. Dzisiaj jest świetna pogoda, jeszcze z wiatrem.
Oh, I feel so down. When you know I You blow my mind, feel so strong. I can get no sleep. I close my eyes for so long. Since we danced so free. You know my heart wrote this song. Drown in my wind. But this feeling is love. Yeah, this feeling is love. Yeah, this feeling.
No i zaczynam kolejny dzień, kieruję się na Jarosławiec. Wszystko jak na razie dobrze. W końcu kupiłem tą dętkę wczoraj. Trochę mi to zajęło. Tak naprawdę nie było gdzie kupić, nie wiem jak to tutaj wygląda, ale cienko, cienko z tymi sklepami.
Oh, I feel so down. When you're not with me. Blow my mind, feel so strong. I can get no sleep. Close my eyes for so long. Since we danced so free. No, my heart wrote this song. Drawn in my way. But this feeling is love. Yeah, this feeling is love. Yeah, this feeling is love. Yeah, this feeling is love.
Jakby ktoś się pytał, gdzie dobrze zjeść w Łebie, to tutaj macie. Teraz jadę z Łeby właśnie z powrotem na Wicko, żeby później odbić na Żelazno. trzydzieści kilometrów niecałe.
Close my eyes for so long. Since we danced so free.
Dojechałem już do tego Żelazno. Chyba dzisiaj jeszcze jadę do Żarnowca i tam zostanę sobie jeszcze dwadzieścia kilometrów. dwudziestą trzydzieści będę. Dobra, mam to. Kamping leśny.
No i zaczynam dzień, ósma zero zero. Teraz Karwia, potem Władysławowo. No kto pomylił drogi z rana dzisiaj? To ja, to ja, to ja. Jestem we Władysławowie i jadę na Hel. Tego w rozpisce nie ma, ale, ale trzeba tam jechać. Zobaczyć.
This is a song about somebody else.
siedemdziesiąt osiem kilometrów to jest dla mnie za dużo. Chyba z tego Helu do Gdyni. Dzisiaj chciałem do Gdańska dojechać. No ale skupię się na małych kroczkach. Najpierw Władysławowo, żeby tam w ogóle myśleć o jeździe w dół do Gdyni. I zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Z siłami i z głową.
No, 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 no. Put your arms around somebody else. And don't punish yourself, punish yourself. The truth is like blood underneath your fingernails. And you don't wanna hurt yourself, hurt yourself. By looking too closely, by looking too closely. No, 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 no. No, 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 no.
No dobra, jeszcze raz opuszczam to Władysławowo i teraz prosto, prosto do Gdyni. No to lecę.
Hurt yourself, hurt yourself.
Grzeje jak nie wiem. Ale dobrze, bardzo dobrze. Nie jest grzeje.
Hurt yourself, hurt yourself.
Jest Gdynia. Teraz Sopot i siedemnaście kilometrów i Gdańsk. trzydzieści kilometrów zrobienia jeszcze. Lecę dalej.
Right there, right there in the mirror. You don't wanna hurt yourself, hurt yourself. By looking too close. Looking too close.
Właśnie co dopiero minąłem znak Gdańsk. I teraz cisnę do miejsca, gdzie kiedyś zakończyłem wyprawę z drugiej strony. Jeszcze z dziesięć kilometrów. Do tego miejsca, gdzie mam nocleg, to jeszcze czternaście kilometrów, więc wlekę się. Ale jakoś idzie. Nie mogę się już duszeć. dwudziesta pierwsza czterdzieści. Dojechałem do miejsca, gdzie ostatnim razem, jak kończyłem wyprawę w Gdańsku, przyjechałem z tamtej strony. Teraz przyjechałem z przeciwnej strony. Też kończąc kolejną, kończąc kolejną wyprawę, więc oznacza to, że objechałem Polskę dookoła według trasy P T T K. I kończąc moją wypowiedź z dnia poprzedniego, bo wtedy nie byłem za bardzo w stanie skleić dobrze zdania przez zmęczenie. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony, ale nie dociera to jeszcze do mnie. Może to się zmieni za parę dni. Teraz jadę do Gdańska jeszcze trochę pokręcić, bo nogi jak z betonu dzisiaj. Wczoraj, wczoraj jeszcze, jeszcze ten hel dał w kość. Było na liczniku prawie dwieście kilometrów, sto dziewięćdziesiąt sześć, więc też bardzo fajnie. Jeśli chodzi o ilość kilometrów, e, tego wypadu, to jest tysiąc czterysta dwadzieścia pięć, z tym, że przez jakiś czas licznik przestał mi działać podczas bardzo mocnej ulewy, ale to myślę, że około trzydziestu kilometrów tylko i wyłącznie będzie mniej.
Tradycyjnie, jeśli dotrwałeś do tego momentu, to bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Dziękuję również wszystkim kierowcom, którzy omijali mnie szerokim łukiem na trasie. Jeśli zainspirowałem jakąkolwiek osobę, chociaż jedną, do ruszenia się z miejsca i zrobienia czegoś więcej niż tylko siedzenie i patrzenie w telefon, jest mi strasznie miło. Trzymajcie się, hej!
A kobiety tutaj piękne są, piękne. Mhm. Mhm.